Siemaneczko, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiejszy plan to na pewno wyjazd na boisko, więc za chwilę widzimy się na boisku. A dalsza część to prawdopodobnie będzie siłownia. Muszę sobie zobaczyć jeszcze w plan, bo dostałem już prawdopodobnie rozpiskę. Tą, o której wam opowiadałem, o mojej robocie właśnie, którą będę miał do wykonania na siłowni, więc możliwe, że jeszcze dzisiaj pojedziemy również na siłownię, ponieważ w klubie nie mam dzisiaj treningu, środa jest wolna, więc do południa wybieram się na boisko, a co dalej, no to dowiecie się już w dalszej części, więc lecimy, lecimy na boicho.
Późno się już troszeczkę zrobiło, ciemno na dworze się robi. Ja dopiero będę obiad jadł, w sumie to się szykuję, więc szybko będziemy musieli polecieć z tym, co, co tutaj chcę wam pokazać, ponieważ zaraz muszę lecieć tam pomieszać to wszystko. Ale podsumowując trening, dobra robota, cieszę się, że w końcu mogłem wrócić do takiego e, uderzenia na bramkę, wiecie, dziesięć piłek sobie przygotowałem, e, w sumie też e, używam coraz bardziej ten cały sprzęt, który mam tam dostępny, czyli w tym jednym ćwiczeniu na przykład dwie ściany. E, no naprawdę, naprawdę ciągnie mnie coś do tego wszystkiego, by to robić i mówię, od tego momentu, co, co z tatą, to ta rozmowa się podziała i też y, sam wewnętrznie doszedłem do pewnych przemyśleń i, i naprawdę jestem zadowolony z tego, co się teraz dzieje, ale wiadomo, najważniejsze to będzie to, e, jakie będą z tego efekty i to jakby będzie rozliczało to, co ja tu robię. Um, ale no na razie jestem zadowolony z tej pracy i tym też trzeba się cieszyć, ponieważ w książce, już wam mówię, może nie książce, bo książkę mam Siła Spokoju, ale też był film Siła Spokoju. Tam jedna rzecz dotyczyła drogi na, na właśnie szczyt, na drogi do sukcesu, żeby też cieszyć się tą drogą, cieszyć się każdym dniem, który się pokonuje, który, w którym się wykonuje coś ku e, temu celowi, który ma się przed sobą postawiony. No i ja staram się tak właśnie działać i, i cieszyć się tym wszystkim. E, ale teraz przechodząc do następnej rzeczy, e, mam taki tutaj zegarek od Aventino. Rozpakujemy go sobie tutaj szybciutko. Tutaj jest zegareczek. To chyba jakaś pompka do rowera. Dobra, zaraz wam przedstawię ten zegarek, bo mi się tam obiad już strzela.
Pali się!
Braci się nie traci, braci się szanuje. Dobra, wracając, zjadłem obiad i możemy powrócić do rozmowy. Dostałem na maila y, taką wiadomość od y, jednej pani, przedstawicielki właśnie tej firmy Aventino, o współpracę. No i wiecie, ja na początku mówię sobie, że raczej jakiś fejur, y, no bo przy moich zasięgach, gdzie i tak uważam, że są duże, no to i tak mi się wydaje, że takie rzeczy raczej jeszcze nie przychodzą. E, a tu proszę, przyszło coś takiego, e, posprawdzałem sobie, o co, o co chodzi, też popisałem z tą osobą, no i wyszło, że wszystko jest legitne. Zresztą zegarek dostałem, strona też naprawdę dobrze się prezentuje, więc mówię sobie, no raczej chyba by nie robili żadnych przekrętów.
No i, i się nie myliłem, więc wszystko jest, wszystko jest ok. Dostałem właśnie duży rabat na pierwszy zegarek, aby mógł go na przykład zaprezentować, czy to na Instagramie przy jakimś zdjęciu oznaczyć, czy właśnie tak jak teraz na YouTubie. No a druga sprawa, no to ja na pewno chciałem dostać taki zegarek, nawet nie ze względu, że wiecie, o flex i tutaj mam taki sikor i w ogóle. E, tylko chodziło tu o to, że no jak coś prezentować, no to trzeba raczej wiedzieć, co się prezentuje, a nie wiecie, tak na odległość, czyli na przykład by mi powiedzieli, że słuchaj, prezentuj nasze zegarki, a, ale nie wiesz, jak one wyglądają i z jakich na przykład materiałów są zrobione. No i, i wtedy by myślę, że pojawiał się problem, żeby w coś takiego wchodzić, a tutaj mówię, no mam duży rabat, skorzystam, wezmę, będę miał zegareczek i przy okazji dla Was również mam kod rabatowy, więc jeśli ktoś na przykład na jakąś okazję by chciał coś takiego zakupić lub któryś zegarek mu się spodoba, to, to kod właśnie macie tutaj na dole, Łukasz Bogajewski piętnaście i macie piętnaście procent zniżki. Teraz możecie zobaczyć sobie w krótkiej wstawce ten zegarek. Zegarek będzie trzeba skrócić albo mocno przypakować na siłowni, ponieważ jak widzicie, no nie trzyma się, nie trzyma się łapy, ale się spodziewałem, że tak będzie. Tam nie tylko macie taki zegarek, macie dużo innych do wyboru, więc polecam, polecam sobie zobaczyć, co tam ciekawego możecie znaleźć, jeśli oczywiście jesteście zainteresowani. No i tu bym chciał przejść Wam do takich, można powiedzieć, trochę wyjaśnień, dlaczego się zdecydowałem coś takiego zrobić i tak dalej, i tak dalej. Więc zdecydowałem się z tego powodu, że chciałbym zobaczyć, z czym to wszystko się je, jak wyglądają właśnie takie współprace, ponieważ jak wiecie, w internecie influencerzy, no to oni tam głównie na takich rzeczach bazują. Ja na pewno tutaj na kanale, jak dojdą takie możliwości, ja na przykład do jednej firmy napisałem też maila, zaczęliśmy korespondencję, jednak jeszcze czekam za jedną odpowiedzią, ale w pozytywnym kierunku szło o to, żeby był jakiś rabacik dla Was na, na sprzęt treningowy, na, wiecie, powerbandy, minibandy i tak dalej, i tak dalej. Właśnie jakaś na to zniżka wleciała, no ale czekam za odpowiedzią, więc mam nadzieję, że, że będzie git i będziemy mogli coś takiego ogarnąć. No bo wiecie, jak kanał się rozwija i będą na przykład mogły dojść jakieś współprace, to ja jak najbardziej będę na coś takiego otwarty, czy na przykład, że ja będę mógł zarobić za to pieniążki, no bo jednak wiecie, no w życiu trzeba zarabiać też jakieś pieniądze, nie? Więc to też w jakiś sposób jest potrzebne. Ale kolejna sprawa, że wam też coś mogę dać, tak jak na przykład właśnie napisałem do tamtej firmy, to było właśnie głównie z myślą o was, że mówię, mam tu taką większą grupę osób, która która ćwiczy i mówię, jak powiem o jakichś niezbędnych sprzętach, no to możliwe, że będziecie zainteresowani, żeby sobie coś kupić. No i przy okazji by była też dla Was zniżka i byście sobie coś zaoszczędzili. No ale mówię, z tym na razie czekam. No i chciałem właśnie zobaczyć, jak to wygląda, dać może też jakimś innym firmom, które może w jakiś sposób interesują się już moją osobą tutaj w internecie i tym kanałem, no to, to może im dać do zrozumienia, że można tutaj coś zaprezentować i jest spore pole do manewru. Też to wyszło tak, że w ostatnim czasie sobie mówię, chciałem mieć taki, wiecie, sikor, który jak się nim tak, wiecie, porusza na ręce czy coś, to słychać takie, tak, taki, takie dźwięki. No i przyszło, że mogę sobie za duży rabacik kupić coś takiego, jeszcze Wam mogę dać rabat, no to kto będzie chciał, po prostu skorzysta. Ja też dla tej firmy postaram się odwdzięczyć za to, że powierzyli mi to, że dali mi właśnie za dosyć niską cenę taki zegarek i, i wrzucić właśnie coś, może już jest pościg na Instagramie, aczkolwiek wątpię, bo trzeba ogarnąć ten zegarek, więc jeszcze pewnie pościka żadnego nie będzie, ale na Instagramie pewnie na story już jest coś wrzucone, e, więc pamiętajcie, macie kod rabatowy Łukasz Bogajewski piętnaście. Trochę dziwnie się czuję, jak to tak do Was wypowiadam, bo mam wrażenie, że niektóre osoby mogą mnie e, zjechać, że o, bawisz się w jakąś influencerkę, coś tam, coś tam. No raczej nie, no po prostu zresztą tak jak są też piłkarze, piłkarze różne rzeczy prezentują, więc ja też mogę zbierać w tym doświadczenie. Tak jak na przykład, nie wiem, Lewy gra w reklamie tam Head and Shoulders i prezentuje płyn do włosów, no to ktoś by powiedział, jaki to ma związek z piłką nożną. No taki, że po meczu się w sumie, po meczu w sumie dobrze głowę umyć, nie? W sumie ma związek. No ale po meczu na przykład można założyć y, sobie sikor i fajnie się prezentować, tak też można to przyjąć. Eee, tyle chyba. Nie będę też tu wam, wiecie, mówić kupujcie super ekstra zegarek, coś tamtego, tylko ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że niech naprawdę produkt robi taką robotę, że, że on się będzie sprzedawał, a nie, że właśnie kwestie marketingowe mają powodować, że on się będzie sprzedawał, czyli wmawianie ludziom, że nie wiem, bez, bez tego zegarka to wy nie przeżyjecie życia albo coś takiego, nie? Więc yy, mówię, jak jesteście zainteresowani, obczajcie sobie, kodzik rabatowy macie, a my lecimy, lecimy dalej, ponieważ yy, za niedługo będę się na siłownię wybierał, wiadomo, obiad zjedzony, więc myślę, że teraz się na chwilę położę i sobie odpocznę, ponieważ y, robota dzisiaj dobra wykonana i jeszcze, jeszcze czeka mnie dzisiaj y, siłownia. A, słuchajcie, z paczkomatu jeszcze odebrałem dwie paczki. Spodziewam się, co to jest, ponieważ zrobiłem troszeczkę większy y, zakup suplementów, ale no zobaczymy, czy to jest to. O, pierwsze co to Isopower, który przyszedł. A w drugiej paczce chyba paczka już od K F D i tutaj dwie rzeczy będą. A nie!
To przyszło nitro do samochodu. Nitro do Lanci. Nitro. Więc mamy e, elek-, elektrolity, el, elektrolity. Więc mamy ele, e, więc mamy elektrolity w tych dwóch tutaj e, butlach i na samą górę mamy e, izotonik, izopower. I właśnie to jest takie pierwsze trio, które przyszło, a jeszcze, jeszcze spodziewam się jednej, jednej paczki chyba jeszcze się spodziewam. Więc no zbroję się, ale oczywiście to nie jest tak, jakby niektórzy myśleli, że e, ja tutaj kupuję jakieś rzeczy i zaraz będę jakiś potężny, nie wiadomo co, i że tylko na tym będę się teraz skupiał. E, to jest po prostu dodatek, dodatek do tego wszystkiego, zresztą jest działane w kwestii jedzenia. Myślę, że na dniach będę mógł wam coś więcej nawet z tym jedzeniem e, powiedzieć, bo myślę, że ciekawa rzecz się szykuje, dla mnie też e, trochę nowa, ale jestem, że tak powiem, podekscytowany tym. E, I to jest właśnie jedna z tych rzeczy, które się w związku z tym zaczynają, więc y, no pewnie w jednym z następnych materiałów się, się szerzej o tym dowiecie. I no co, widzimy się, widzimy się zaraz na siłowni.
Rolling another, I'm stuck in my seat full of whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose aim. Uh, full of stains, trying to find my pain. Uh, see the sun coming out of that rain. Uh, my fate really not tame. I'ma never slow down, I'ma never behave. Uh, stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over.
Minus jeden. No mam nadzieję, że wiadomo, to tylko przez to, że jest wieczór, a już te minusowe w ciągu dnia nie będą nam doskwierać. Bo już naprawdę dzisiaj fajnie było na tym boisku. Słoneczko, trawka, co prawda sztuczna, ale wiecie, nie jest jakaś zmoczona czy coś, tylko no taka idealna do, do trenowania. E, teraz zadzwonię do babci, ponieważ jutro czwartek, więc y, jak wiecie, co jest w czwartek, no to, to wiecie, co jest w czwartek. No, cześć babciu. Jutro mogę przyjść na obiad? Do jutra. Dobra, na obiad jestem dogadany. Co do siłowni dzisiaj, dobra, dobra, dobra praca. Jestem trochę zajechany na, na łapach, ale naprawdę pozytywnie, pozytywnie się czuję po tej siłowni. A, no tak jak wam mówię, cieszyć się tą drogą po prostu, nie? Cieszyć się tą drogą, tak jak na przykład ja dzisiaj trenowałem na siłowni, tak też drogę będę na przykład pokonywał sobie samochodzikiem do domu i słuchał sobie swojej jakiejś fajnej muzyczki.
Kurczę no, fajnie, fajnie, fajnie. Ale będzie tylko lepiej, zobaczycie, będzie tylko lepiej. Trzeba myśleć pozytywnie i, i Lancia i tak zostanie, ale no R S siedem też bym sobie pojeździł, nie? Ale wrócę do domku, kolacyjka i już z rana nic do was nie będę takiego mówił, tylko już z dzisiaj od razu przeniesiemy się na trening na boisku, na boisku, można i po japońsku. Będziemy się widzieć na boisku i ja będę tam jeszcze z jedną osobą, a z jaką osobą to, to dowiecie się zaraz. Niestety mała zmiana planów, jak widzicie na boisku biało, więc ten trening z tą osobą, o której wam tutaj już napomniałem, będziemy musieli przełożyć na następny raz. Stwierdziłem, że na dzisiaj to zbytnio nie ma sensu i, i zrobię sobie typowo taki techniczny trening, więc wezmę ściankę, taki skrawek ziemi, sobie tam wyrobię, jak będę truchtał i, i następnie typowo, typowo technicznie żonglerka i, i czucie piłki. I tak naprawdę tyle, tyle w dniu dzisiejszym. Później, później oczywiście trening z drużyną, no ale na niego to was nie zabieram. Mam nadzieję, że ten śnieg zejdzie i będziemy mieli już normalne warunki do gry. Ale pamiętajcie tylko, to są rzeczy, na które nie mamy wpływu, a mamy wpływ jedynie na naszą reakcję na to wszystko. No i moja reakcja jest taka, że robię robotę, tylko troszeczkę inną. Szkoda, że, że to nie wypaliło, co chciałem, ale działamy i to na pewno, to pew-, to na pewno nam nie ucieknie. Lecimy z robotą. Jest troszeczkę późniejsza godzina, więc jak słyszycie po moim głosie, no to, to zjechałem trochę niżej z tonem. No dzisiejszy dzień, no to tak naprawdę widzieliśmy się na boisku, później była znowu taka przerwa i, i to w sumie bardzo często się powtarza i ja wam tylko tu mogę dodać, że znowu byłem na obiedzie, obiedzie u babci, później był trening z drużyną i po tym treningu wróciłem, trochę zająłem się tu sobą i, i tak mi ten czas zleciał i przez ostatnie dni naprawdę mam tak, jak właśnie do południa pracuję, po południu, no to wracam i, i czuję i takie lekkie spełnienie, bo wiadomo, pełne to nie może być pełne, to będzie jak efekty, efekty z tego wszystkiego będą.
Ale, ale jest to taka radość zrobienia tej roboty i cieszę się nawet tym zmęczeniem, które mam teraz, ponieważ czuję, jak już siedzę tę ostatnią godzinę na przykład, bo wiem, że będę się za niedługo zbierał do spania, no to moje procesy myślowe już są takie trochę opóźnione i to właśnie związane z tym zmęczeniem i, i z tym, że po prostu konkretną robotę wykonywałem w ciągu dnia, więc naprawdę pracowite dni, tak naprawdę pracowite tygodnie jeszcze mnie czekają, ponieważ za niedługo liga, a co dalej w lidze, no to wiadomo, to już wtedy będziemy, wtedy będziemy kombinować. Na razie najważniejsze jest to, żeby jak najlepiej przygotować się do sezonu, bo jak mówi punkt czwarty, mocno wchodzę w sezon, więc żeby wejść mocno w sezon, trzeba mocno tutaj pracować. I, i z tym Was po, pozostawiam. Widzimy się jutrzejszego dnia, ponieważ też jeszcze jedną paczuszkę odebrałem i coś Wam e, pokażę, a możliwe, że jeszcze Was zabiorę na trening eksplozywny, tak jak to było w tamtym tygodniu, takie przygotowanie, przygotowanie do meczu, więc y, dobrej nocy sobie życzę. Wam, wam też mogę życzyć, jeśli y, oglądacie sobie przed spaniem. I widzimy się jutro. Dzień dobry, tak jak Wam wspominałem wieczorkiem, przyszła jeszcze jedna paczuszka. W sumie to o niej też mówiłem, że oczekuję paczki od K F D, a przyszło Nitro. No i jest właśnie beta alanina i kreatyna. Te dwie rzeczy zamówiłem, więc troszeczkę tych suplementów się uzbierało. Ja miałem takie zawsze negatywne podejście do suplementów. Tak naprawdę nigdy nie brałem żadnych rzeczy tego, tego typu. Spowodowane to było na pewno y, taką niewiedzą na, na temat właśnie tego typu rzeczy. Też osoby, z którymi się otaczam, to w większości y, mi odradzały czegoś takiego na, na wcześniejszym etapie. A teraz y, jak tak też rozmawiam z kumplami, którzy grają, to, to stosują i są na przykład zadowoleni. Więc y, jestem, jestem ciekaw, co, co tutaj, co mi może to zaoferować i, i zobaczymy. Zresztą tak jak ja wam mówię, trzeba wielu rzeczy w życiu spróbować i dopiero jak my sami na sobie coś spróbujemy, będziemy w stanie stwierdzić, jak to naprawdę z tym jest. I jeśli na przykład, nie wiem, po miesiącu, dwóch miesiącach widziałbym jakieś związane z tym negatywy, no to po prostu jestem w stanie to odstawić i dalej yy, robić tak jak robiłem, czyli nie stosować tego typu rzeczy, a pomyśleć może nad czymś innym, nad jakimiś alternatywami. Yy, ale na razie chciałbym, chciałbym właśnie z tym spróbować. Yy, również, yy, tak jak wam mówiłem, działam z tym jedzeniem cały czas i ta jedna informacja, yy, jeszcze czekam, żeby to przyszło do mnie. Jak to przyjdzie, no to będę ma, wam mógł y, coś więcej o tym opowiedzieć i to jest właśnie związane też z jedzeniem. Y, no i wiecie, no będzie, będzie jedzonko ogarnięte, będzie Będą suplementy, więc uważam, że takie, myślę, dobre połączenie tego wszystkiego i nie oczekuję nie wiadomo jakiego tutaj wystrzału po tym, aczkolwiek yy, wiadomo, liczy się na jakieś zmiany z tego względu, że no wydałem na to pieniądze i to ma też yy, w jakiś sposób mi pomóc, ale ja na ten moment nie skupiam się na tym, by były z tego jakieś efekty, tylko żebym ja skupił się właśnie na swojej pracy, na tym, żebym ja dobrze jadł i żeby te suplementy miały do tego taki dodatek i swoje przełożenie yy, właśnie przez to, że, że są takim dodatkiem, a nie, że je tutaj traktuję tak głównie, że ja teraz zacznę brać jakieś tu proszki i nagle zacznę zupełnie inaczej grać. To oczywiście nie tędy droga, więc to Wam chciałem przedstawić i, i na razie w sumie tyle, bo jak zacznę to stosować, gdzie no tu chwila, moment i, i to zacznę stosować, to, to zobaczymy po czasie dopiero, co się będzie zmieniało. Może Wy też coś zauważycie na materiałach, jak coś będzie się, się takiego zmieniało, nie wiem, może kolor skóry mi się zmieni, może jedno oko mi opadnie, e, oczywiście tutaj się śmieję, e, ale, ale może to też na materiałach będzie widoczne, na treningach, e, a ja na pewno po jakimś czasie Wam myślę, że będę mógł coś powiedzieć. No jak wiecie, zobaczymy, wszystko co się będzie działo, to, to jesteśmy w miarę na bieżąco i, i Wam przekazuję, więc o tym też Wam pewnie co nieco opowiem. Wczoraj mówiłem, że możliwe, że Was zabiorę na siłownię, jednak ja na siłownię się nie zabieram, ponie... Zabieram? Ja się nie zabieram i Was też nie zabieram. Ja się na siłownię nie wybieram, w rozpisce mam tam do zrobienia cztery, cztery ćwiczonka i stwierdziłem, że możliwe, że do wszystkich tych ćwiczeń będę miał dostęp w klubie, więc przed treningiem lub od razu po treningu na płycie jeszcze sobie je wykonam. Tam wiecie, są takie skoki czy coś związane z piłką lekarską, więc takie rzeczy myślę, że będę w stanie ogarnąć. A ten tydzień też jest taki przejściowy, jak dostałem tą rozpiskę, to właśnie żeby się znowu oswoić z tym, jakie mam ćwiczenia, jak je mam wykonywać i następnie od, y, od następnego tygodnia, jak już będę startował od poniedziałku, będę wiedział, z czym to się wszystko je i jak mam sobie co przygotować, żeby, żeby to w jak najlepszy sposób wykonywać i żeby to miało jak najlepsze przełożenie na, na mój rozwój. Więc tak naprawdę to jest wszystko w tym materiale. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się. Siemaneczko.